Kropla drąży skałę. I ja generalnie bardzo źle oceniam wiedzę Polaków, jeżeli chodzi o zdrowie. Ja uważam, że Polacy, ich wiedza ogranicza się do tego, gdzie mają wątrobę i jakby raczej nic więcej o swoim zdrowiu nie wiedzą, nie chcą wiedzieć. I dzisiaj bardzo dużo my mówimy o edukacji zdrowotnej, o tym, że trzeba dzieciaki edukować, że ta edukacja musi być w szkołach, albo inni mówią, że edukacja to seksualizacja i absolutnie nie wolno jej w szkołach wprowadzać. Natomiast ja jestem w ogóle ponad tym tematem, jeżeli chodzi o edukację zdrowotną dzieci i mówię wprost, że edukacji zdrowotnej potrzebuje dwudziestolatek, trzydziestolatek, czterdziestolatek, pięćdziesięciolatek, osiemdziesięciolatek.
Mhm.
Każdy z nas potrzebuje edukacji zdrowotnej, dlatego że to zostało cholernie zaniedbane. Bo jeżeli jakiś szarlatan w internecie jest w stanie wmówić człowiekowi choremu na nowotwór, że witamina C go wyleczy i on zaprzestaje terapii, wiesz, która jest no po prostu sprawdzona, którą zaleca lekarz i idzie sobie robić za sto tysięcy wlewy z witaminą C, no to ja się pytam, gdzie jest w ogóle, gdzie jest jakaś wiedza elementarna.
Mhm.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.